Nauczanie domowe, jedenastego czerwca. Księga Ozeasza, rozdział jedenasty, wersety pierwszy, trzeci, czwarty, ósmy i dziewiąty. To mówi Pan. Miłowałem Izraela, gdy był jeszcze dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem. Oni zaś nie rozumieli, że przywracałem im zdrowie. Pociągałem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem je. Moje serce na to się wzdryga i rozpalają się moje wnętrzności. Nie chcę, aby wybuchnął płomień mego gniewu i Efraima już więcej nie zniszczę. Albowiem Bogiem jestem, nie człowiekiem. Pośrodku ciebie jestem ja, święty, i nie przychodzę, żeby zatracać. Bóg jasno deklaruje, że Jego obecność nie jest ku zatracie, nie jest przeznaczona do tego, aby zniszczyć tych, którzy wierzą. Odwołuje się Bóg do czasu minionego, ale tylko po to, żebyśmy zobaczyli, że On się nie zmienił, że On tak jak dawniej okazywał miłość, uczył chodzić, brał na ramiona, tak robi to również dzisiaj, teraz. I Bóg to chce względem ciebie wykonać. On chce tobie okazać miłość. On chce ciebie uczyć chodzić. On chce ciebie nosić na ramionach. I On chce ciebie uzdrawiać. Zauważmy, że te cechy są niesamowicie potrzebne nam. Najpierw, któż z nas nie potrzebuje miłości? Któż z nas nie potrzebuje tego dotknięcia Bożego, w którym odnajdujemy sens życia? Bez tej miłości, bez Bożej miłości, po pierwsze my sami tracimy i radość, i sens, i cel życia, no i takie przeświadczenie, że wszystko ma w ogóle nadzieję, ma jakąś perspektywę. Bez miłości trudno funkcjonować. Dlatego Bóg mówi, no właśnie ja przychodzę po to, żeby dawać Tobie tę miłość. I wielokrotnie my chcielibyśmy być tymi, którzy okazują tę miłość, kochają w sposób piękny tych, którzy są obok nas, których my darzymy przecież tym uczuciem, sympatią, decyzją, a jednak no, nie udaje nam się wszystko tak, jakbyśmy chcieli. I Bóg przychodzi i mówi, ja chcę dać Tobie właśnie taką miłość, żebyś ją miał w sercu, żebyś nią też mógł żyć i nią się mógł dzielić, służyć tym, którzy są obok Ciebie.
Po drugie, Bóg uczy chodzić. Mamy to skojarzenie, że dorośli uczą dzieci stawiania pierwszych kroków. I pewnie to też jest taki aspekt, że Bóg uczy nas jak niemowlaki, abyśmy sobie nie nabijali guzów za dużo, ale spójrzmy, że mamy też inne przestrzenie. Czasami mówimy, że chłopak z dziewczyną chodzą ze sobą. No, to Bóg ich uczy chodzić. To Bóg ich uczy, jak być ze sobą, jak przeżywać randki, jak przeżywać kłótnie, jak przeżywać zachwyt i jak przeżywać kryzys. Bóg uczy chodzić dziewczynę i chłopaka ze sobą razem. Kiedy starsze osoby potrzebują rehabilitacji, potrzebują wsparcia, czasami nawet balkonika, to mówimy, że oni jakby uczą się chodzić na nowo. No Bóg ich uczy chodzić. Bóg ich uczy stawiać pewne kroki na tej ziemi, którą doskonale znają, w tej przestrzeni, która jest ich. Ale jednak również w tym wypadku Bóg uczy chodzić starsze osoby i robi to z wielką delikatnością i miłością. Kiedy już nie potrafimy chodzić, kiedy już ustaliśmy w drodze albo kiedy naprawdę jest dramatycznie źle, Bóg bierze nas na ramiona. I to jest to doświadczenie, że Bóg nas przenosi przez najtrudniejsze sytuacje w życiu. Bóg nas przenosi przez wszystko, co przekracza nasze ludzkie możliwości. I robi to wiele razy, kiedy przyjrzymy się uważnie temu, co się wydarzyło w naszym życiu, to jest to ewidentnie podniesienie przez Boże ramiona. I kiedy nauczymy się tego, że Bóg przenosi nas przez największe przeszkody, to również z ufnością pozwolimy się przenieść przez tę przeszkodę, która wydaje nam się największą, przez śmierć. I Bóg nas przez nią także przeniesie. I ostatni element dotyczy uzdrowienia. Uzdrowienia, którego doświadczali Izraelici, doświadczali uczniowie pańscy i my doświadczamy. I to uzdrowienie również tu jest, można tak powiedzieć, rozłożone na pewne elementy. Najpierw podnosi Bóg nas do policzka. Tę bliskość, to ciepło, to emocjonalne uzdrowienie jest pierwszą potrzebą naszego serca. Dalej Bóg nas pociąga. To znaczy emocje. Wszystko, co w nas jest pragnieniem, tęsknotą, ale też wybuchem, to wszystko ma być pociągnięte, jak mówi Bóg sam, ludzkimi więzami.
Bóg chce, żeby właśnie to, co się stało w sercu Jezusa, było uzdrawiające dla naszych emocji. Dlatego nas pociąga, żebyśmy mieli tutaj właśnie tę przestrzeń uzdrowienia. Bóg nas zauważa i dlatego ten trzeci element uzdrowienia dotyczy pochylenia się nad nami. To tak jak pochylenie się nad łóżkiem chorego i jak mówi słowo, Pan poprawi ci posłanie. Bóg przychodzi z uzdrowieniem też fizycznym, z podniesieniem, z poprawą zdrowia, z tą nadzieją, że ten świat również jest po to, żeby każdy z nas na nim mógł funkcjonować. I ostatni element tego uzdrowienia to to, że Bóg nas karmi. Ten fizyczny sposób oczywiście też, ale wiemy, że karmi nas w sposób duchowy. Karmi tym, co jest nam potrzebne. Eucharystia jest w pełni tą obecnością Bożego pokarmu. Bóg mówi, ja nie przyszedłem po to, żeby zatracać. Kiedy popatrzymy na czas, w którym działa prorok Ozeasz, który wypowiada właśnie te słowa dzisiejsze, to jest to druga połowa ósmego wieku. To jest wielki zamęt i polityczny, i religijny, upadek moralny. Wydarzenia i sytuacje, które naprawdę nie sprzyjały rozwojowi. A tu takie słowa Boże, w których słyszy każdy ten Izraelita i słyszy każdy Polak. Ja nie przyszedłem, żeby zatracić. Ja przyszedłem, żeby ci dać to doświadczenie mojej obecności. Tego, że cię kocham, tego, że cię uczę chodzić, tego, że cię biorę na ramiona i tego, że cię uzdrawiam. Pośrodku ciebie jestem ja, święty Izraela, święty Kościoła. I przychodzę w czasie niepewnym, w czasie zamętu, w czasie wątpliwości, po to, by na nowo Tobie dać zapał, gorliwość, dać Ci zachętę, abyś rozpoczął ten marsz swojego powołania, swojej świętości, z nową gorliwością, z nową umiejętnością, korzystając z tego, że ja, Twój Bóg, uczę Cię i biorę na ramiona.